Powiat Rawicki. Powiat Ludzi Aktywnych.
Witam Państwa serdecznie w kolejnej audycji z y, informacjami, a chociaż dzisiaj taka troszkę nietypowa audycja dotycząca powiatu rawickiego. Naszym gościem jest pan starosta Adam Sperzyński. Dzień dobry, panie starosto.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu, ale też są z nami właśnie, właśnie.
I goście, no już przedstawiam gości, pani Ilona Chuda i pan Bartosz Kowalski.
Dzień dobry, dziękuję.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
A właśnie dzisiaj taka nietypowa tematyka, bo nie mówimy o inwestycjach, nie mówimy o różnych rzeczach takich klasycznie związanych z samorządem, tylko bardziej o aktywności mieszkańców, o różnego rodzaju działaniach dobroczynnych, ale to może pan starosta wprowadzi.
Tak, ja tylko też chcę krótkie takie wprowadzenie, bo myślę, że zaraz oddamy głos tutaj państwu. Natomiast tak jak brzmi nasze hasło naszego powiatu, Powiat Rawicki, Powiat Ludzi Aktywnych, to cieszę się, że ta aktywność przejawia się w różnych postaciach, a jedną z tych bardzo ważnych naszych aktywności, czy takich momentów, kiedy możemy pokazać, że jesteśmy też dla drugiego człowieka aktywni, jeżeli można użyć tego słowa, to właśnie moment, kiedy są różnego rodzaju czy zbiórki, czy inicjatywy, zwłaszcza jeżeli mówimy o ludziach potrzebujących, chorych, tak, a no, no stety, niestety na świecie nie brakuje takich sytuacji, kiedy właśnie czy rodzice, czy osoby bliskie no, zmuszone są też szukać pomocy u innych osób. I tu mamy do czynienia dzisiaj właśnie z takim tematem. Bardzo się cieszę, że, że no mamy oczywiście co najmniej kilku na dzisiaj takich potrzebujących mieszkańców w różnym wieku, bo to są czasami dzieci, czasami osoby dorosłe, ale jeżeli są jakieś akcje organizowane, no to jest zazwyczaj pozytywny odzew i to jest też moim zdaniem bardzo ważny aspekt tej społeczności, którą tworzy powiat, także w takich sytuacjach również jako, jako mieszkańcy potrafimy się zintegrować i dać temu w różnych aktywnościach właśnie przejaw i dowód właśnie na tę solidarną postawę.
No właśnie, pani Ilona Chuda. Pani Ilona jest mamą Małgosi.
Tak.
Małgosia ile ma lat?
Małgosia ma pięć lat, teraz w marcu miała urodziny.
I Małgosia jest osobą, której no, pomagają mieszkańcy powiatu rawickiego.
Tak, od początku, praktycznie od urodzenia, bo Małgosia urodziła się jako zdrowa dziewczynka i w siódmym tygodniu życia doszło do Małgosi do zatrzymania serca na dwadzieścia osiem minut w szpitalu w Poznaniu na Ojomie z powodu często, częstoskurczu nadkomorowego. Tętno szczytowe wychodzi, wynosiło wtedy ponad trzysta trzysta trzydzieści siedem y, <clears throat> uderzeń na minutę i nie, nie mogę powiedzieć, bo wsparcie mamy zapewnione od początku, jeżeli chodzi o powiat.
Zatrzymanie akcji serca na dwadzieścia osiem minut. To jest ta historia, która się stała, czyli no jest to związane z tym, że dochodzi do uszkodzeń neurologicznych.
Na dwadzieścia osiem minut. Tak, i Małgosia ma porażenie czterokończynowe, nie widzi, nie mówi, nie siedzi, ma padaczkę i właśnie ściągamy też leki z zagranicy, z Włoch i z Niemiec przeciwpadaczkowe.
Dzięki czemu też jest prowadzo- w tym celu też jest prowadzona zbiórka i mamy niewydolność też lewej <clears throat> nerki Małgosi i ostatnie badania z kardiologii wykazują, że Małgosia podczas snu zatrzymuje się na dwie przecinek dwie sekundy. Tętno y, minimalne spada do czterdziestu sześciu, a szczytowe do stu osiemdziesięciu siedmiu przy padaczce przy, lub przy ćwiczeniach, nie?
Pani Ilono, a i, i jak wygląda obecnie kwestia leczenia? To jest leczenie, czy to jest rehabilitacja? Co właściwie?
Jest i leczenie, i rehabilitacja systematycznie, praktycznie nie możemy sobie odpuścić nawet na tydzień, bo od razu widać y, z, y, zaśluzowanie w, przypuśćmy, drzewa oskrzelowego, a też bronimy się przed tracheostomią.
Mhm.
Wystarczy nam, że mamy już gastrostomię i, i też systematycznie jeździmy i do neurologa, i nefrologa, okulisty, ortopedy i jesteśmy pod opieką hospicjum y, dla dzieci.
Czyli to jest cała masa różnego rodzaju skutków tego zatrzymania.
Tak, bo to jest u Małgosi wielonarządowe już tak naprawdę.
Mhm.
Zaczynając praktycznie od serca, y, po mózg, nerki, y, wzrok, no i układ ruchu, nie?
Mhm. I teraz, jak rozumiem, nie wszystko jest finansowane przez państwo czy przez N F Z, tak?
Przez N F Z mamy finansowane, nie powiem, bo mamy też finansowane jak, jakąś część, przypuśćmy, turnusu rehabilitacyjnego, to jest chyba tam kwestia dwóch i pół tysięcy, tylko my nie, na turnus nie możemy z naszym stanem zdrowia jechać, bo ja bym musiała zabrać ssaki, koncentratory, cewniki, całe oprzyrządowanie ze strzykawkami i prawda jest taka, że y, praktycznie poza domem nie śpimy w ogóle, bo problem jest dojechać do Poznania i z powrotem, jak jest, jedziemy na kardiologię, nie?
A ta opieka jak jest potrzebna, ona jest potrzebna przez całą dobę?
Y, y, Małgosia chodzi do przedszkola y, w godzinach od ósmej do trzynastej i później już jesteśmy w domu, nie?
No i tak jak pani mówi, cała masa sprzętu jest potrzebna, ludzi, rehabilitantów, tak?
Tak, my teraz... Tak, i my y, ogółem posiadamy y, w domu platformę wibracyjną Galileo, już też mamy podnośniki sufitowe, mamy hydromasaż, różne piłki, wałki, przyrządy logopedyczne, więc w to już jesteśmy zaopatrzeni, a teraz zbieramy na prodrobota firmy Lifker wartości trzystu pięćdziesięciu pięciu tysięcy <clears throat> i to y, y, wywołuje ruch chodu, też y, inicjację do przysiadów, wymachów pod tym kątem, żeby uniknąć u Małgosi ostrzykiwań botuliną, przypuśćmy, lub jakiejś rizotomii, jeżeli chodzi o przykurcze, nie?
Czyli koszty duże.
Koszty są duże.
I cały czas właśnie to warto też może w tym momencie powiedzieć, bo tutaj mama Małgosi jest niesamowicie dzielna, ale jakby no wiadomo, wymaga też pomocy i też trwa też zbiórka, co warto też podkreślić, tak.
Tak.
Zbiórka przede wszystkim na platformie siepomaga kropka p l i tam jest wyznaczona kwota
Dokładnie.
Te, teraz nam brakuje sto sześćdziesiąt tysięcy, jeżeli, jeżeli nie, nie mylę, tak.
Jeszcze. Jeszcze. Na tego robota? I na
Między innymi.
Między innymi i na te leki sprowadzane z, z, z zagranicy przede wszystkim, nie?
inne rzeczy związane z, z leczeniem. I widzę z tego, bo wchodziłem na tę zbiórkę, tam pomoc jest spora i sporo pieniędzy rzeczywiście ludzie wpłacają.
Tak.
Pewnie większość z nich to mieszkańcy powiatu rawickiego.
Myślę, że tak, chociaż nie tylko. Natomiast tutaj oczywiście chcemy przede wszystkim wszystkim podziękować osobom aktywnym, które wspomagają, wspierają, bo to jest bardzo też na pewno ważne dla rodziców. Natomiast też y, tych akcji y, też jako instytucje się staramy włączać, tak, jeżeli jest ta możliwość, czy to są różnego rodzaju turnieje charytatywne, czy innego rodzaju inicjatywy. Jeżeli się rodzice do nas zwracają osób, czy, czy osoby bliskie, to też jako instytucje no, staramy się w jakiś sposób w tym uczestniczyć i między innymi stąd dzisiejsza audycja i stąd obecność tutaj i mamy, no i naszego gościa jeszcze kolejnego.
No właśnie, bo pan Bartosz jeszcze tutaj siedzi. Pan Bartosz jest jedną z tych aktywnych osób, o których mówił pan starosta, które w tę pomoc się włączyły, tak?
Tak.
Tak jest.
Panie Bartku, na czym to polegało? Skąd w ogóle się to u pana wzięło? Jak pan na to trafił?
To znaczy, no, ja zawsze jestem takiego zdania, że nigdy nie wiemy, kiedy ta pomoc będzie nam potrzebna. Dlatego jeżeli my mamy jakieś środki, jakieś możliwości, to warto przyłączyć się do różnych akcji.
Jak to było w pana przypadku?
W moim przypadku, jeżeli chodzi o tą konkretną akcję, dostałem zaproszenie do grupy licytacyjnej i tam się pojawiła właśnie taka możliwość wystawiona przez powiat wraz tutaj z Radiem Elka, by w takiej audycji się pojawić, by zobaczyć, jak to wygląda tutaj. I tak sobie mówię, gdzieś tam zainteresowany dziennikarstwem, taką zajawkę, że tak powiem, w tym temacie mam, mówię, kurczę, no fajnie by było.
Czyli pan, pan wylicytował wizytę w Radiu Elka.
E, tak jest.
Interes jest zrobiony, dotrzymano słowa, a przy okazji właśnie tego programu powiatu rawickiego ta wizyta. Oprowadzimy pana za chwilę, ale, ale duża jest ta grupa licytacyjna, tam dużo rzeczy można znaleźć.
A to bardzo dziękuję, chętnie zobaczę.
To jest na Facebooku, tak?
Tam, tak, to jest grupa licytacyjna na Facebooku, tam naprawdę przeróżne rzeczy są, e, gdzieś tam nawet wypieki, jakieś książki, właśnie też takie perełki jak e, wizyta Radio Elka. Także warto tam zaglądać, bo naprawdę każdy może znaleźć coś dla siebie.
Czyli tak, proszę państwa, je, bardzo was proszę i osobiście, i my jako Radio Elka bardzo was prosimy, jeżeli możecie Małgosi pomóc. Można to zrobić, tak jak państwo słyszą, na kilka sposobów. Przede wszystkim polecamy platformę siepomaga kropka p l.
Dokładnie.
Tam proszę wpisać Małgosia Chuda i się państwu ta zbiórka ze zdjęciami Małgosi, z tą informacją, którą pewnie pani Elena zamieściła. To wszystko państwo zobaczą, zapoznają się dokładnie z całą historią. Jest też właśnie ta grupa na Facebooku, tak? Ja, ja, jak ona się nazywa?
Licytacyjne. Licytacje dla Małgosi Chudej.
Licytacje dla Małgosi Chudej. Państwo wpiszą w wyszukiwarkę i tam różne rzeczy można wylicytować, czyli kto da więcej, ten wygrywa. Jak państwo słyszycie,
Można też akcje zrobić jakieś hard.
albo się przyłączyć, albo coś wymyślić, albo czymś się podzielić. I to oczywiście nie tylko mieszkańców powiatu rawickiego dotyczy, bo słuchają nas od Wolsztyna do Jarocina, od Kościana do góry i, i to mogą się państwo przyłączyć.
Oczywiście zapraszamy.
Będziemy bardzo zobowiązani.
Ale pan starosta wspomniał, no niestety żyjemy w takich czasach, że tych potrzebujących jest bardzo dużo i tych akcji też jest sporo.
Tak, znaczy tutaj też cały czas na terenie powiatu mamy inne osoby, które również aktualnie trwają zbiórki czy różnego rodzaju akcje charytatywne, a też wymagają pomocy. Chciałem tutaj wspomnieć o Janku Organistce, to jest młody chłopak z gminy Jutrosin, też strażak, ochotnik, no, którego niestety wypadek no, pokrzyżował, można powiedzieć, młode życie i też tutaj w ostatnim czasie mieliśmy taki turniej charytatywny, w którym nasi radni brali udział, ale tych akcji też zachęcam też do kontaktu tutaj z gminą Jutrosin, bo to jest mieszkaniec gminy Jutrosin i ewentualnie też do włączenia się do pomocy. No wiemy też o Tosi Niwczyk, tak? To jest taka już historia na pewno regionalna, dłuższa. Ostatnio wiemy, że te wieści są, no powiedzmy już dobre, tak? Bo ta operacja cewnikowania się powiodła, ale na pewno też będzie jeszcze wymagała po pierwsze stałej opieki, a po drugie być może te koszty niestety wzrosną, bo ten pobyt się wydłuża. Tutaj również się i angażowaliśmy, no ale to też cała społeczność tak naprawdę naszego regionu się mocno zaangażowała i to pewnie no, nie jest jeszcze ostatni, nie, nie jest ostatnia potrzeba. No i też ostatnia taka historia, to trochę inny przypadek Mateusza Glinianego, który z kolei walczy z nowotworem, z glejakiem, ale tu dosyć szybka akcja, zbiórka na konkretną procedurę medyczną, na leczenie, która została zakończona i myślę, że tutaj no, dopłyną do nas dobre wiadomości, czego życzymy oczywiście samemu Mateuszowi, także do ty- i tu jeszcze, no to możesz też jeszcze powiedzieć.
No proszę dopowiedzieć, tak, bo...
Tak, jeżeli są jeszcze inne osoby, bo
Jeszcze jest zbiórka na Macieja Basińskiego, tak? I na panią Zofię Wojterę z Bojanowa. No to też na się pomaga.
Czy te informacje, one się gdzieś na przykład na stronie samorządu powiatu...
szczerze mówiąc, do tej pory nie, ale właśnie sobie tak pomyślałem y, ostatnio, że może warto by było na stronie nawet naszej taką zakładkę dodatkową właśnie o takich zbiórkach dla mieszkańców, jako takie, taka też informacja w jednym miejscu, jeżeli będą osoby, które cokolwiek organizują, żeby taka właśnie też można było w jednym miejscu zajrzeć i to zobaczyć, więc to na pewno jest dla nas też, tym bardziej, że pracujemy właśnie nad przebudową naszej strony internetowej i to będzie pomysł, żeby taka zakładka pewnie się na nowej stronie również znalazła.
To ja już na koniec tylko przypomnę, że państwo się akurat z P I T-ów rozliczacie, więc półtora procenta w tym roku większa ta suma jest na organizację pożytku publicznego, więc no, tradycyjnie zawsze zachęcam, żeby swoich wspierać, więc sprawdźcie, jakie organizacje pożytku publicznego w powiecie rawickim działają i ten jeden procent im poświęćcie.
To też jest taka... Dokładnie, dokładnie.
Dziękuję bardzo. Idziemy zwiedzać radio z <laughs> panem Bartoszem, a państwa zapraszamy już od razu na, na kolejną audycję z powiatem rawickim. Pan starosta Adam Sperzyński, pani Ilona Chuda i pan Bartosz Kowalski byli naszymi gośćmi.
Dziękuję panie redaktorze.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję państwu, a y, oczywiście wszystkich też zapraszamy do dalszej aktywności i tutaj szczególnie dzisiaj, z racji tej, że Bartek jest z nami, to też Bartku, ja ci też dziękuję, a nie powiedziałem o tym, ale to jest też uczeń naszego zespołu szkół zawodowych, to też jest duma, duma rośnie.
A tak wygląda.
<laughs>
Wygląda, wygląda. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dziękujemy.
Do widzenia.
Powiat rawicki. Powiat ludzi aktywnych.